Cześć! Jest dzisiaj z nami Samsung Galaxy A51 5G. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak tego telefonu używało mi się przez ponad tydzień, zapraszam do oglądania. Nie mogę opowiedzieć o tym telefonie, czyli A51 5G. Pudełeczko niech sobie tutaj stoi, w środku nic nie ma oprócz ładowarki i kabelka, bez powiedzenia o Samsungu Galaxy A51. Nazwa wskazywałaby na to, że to są niemal identyczne telefony, <laughs> różnią się tylko tym, że ten obsługuje sieć 5G. Ale prawda jest taka, że tak naprawdę to są dwa zupełnie inne telefony. Ja kiedyś tam jakiś czas temu, jak wyszły Samsungi A51 i A71, wziąłem do testów A71. Myślałem, że później wezmę A51, ale nie wziąłem. Zobaczyłem kilka recenzji na YouTubie, tam wszyscy mówili, że ten A51 tnie się niesamowicie, chociaż ma fajny ekran, jest zgrabny, fajny, ale działanie jest takie, że woła o pomstę do nieba. No więc postanowiłem nie znęcać się nad Samsungiem. Wszyscy powiedzieli już o nim wszystko. Po czym po kilku miesiącach zacząłem przeglądając internet, odpowiem w ten sposób, natknąłem się na takie wątki, gdzie ludzie zaczęli sobie polecać A51, mówiąc, że to jest mały telefon, który bardzo fajnie działa. Troszeczkę mnie to zdziwiło, no bo jak to? Z jednej strony tutaj wszyscy mówią, że się tnie, a tutaj ludzie mówią, że się nie tnie i że bardzo dobrze działa. No okazało się, że Samsung rzeczywiście zaktualizował ten telefon i poprawił jego działanie do tego stopnia, że ten telefon, czyli zwykły A51, zaczął działać bardzo sympatycznie, w co jestem skłonny uwierzyć, byłem skłonny uwierzyć, dlatego że on ma taki sam procesor jak ten Samsung M21, który miałem na swoim kanale, czyli to jest Exynos Zelcam 9611 i on działał przyzwoicie, tak? Nie jest najszybszy, ale też nie jest najwolniejszy i spokojnie, płynnie, bardzo fajnie działa. W zasadzie mniej wymagający, albo taki normalny użytkownik nie będzie na niego narzekał. Zresztą później miałem ten A51 też w swoich rękach. Rzeczywiście ten telefon już działa ok, ale nie nagrywałem o tym filmu. No a tutaj mamy A51 5G i nazwa A51 wskazywałaby na to, że to jest taki sam telefon. I rzeczywiście z zewnątrz on wygląda dokładnie tak samo, nie jest za duży, o wszystkim za chwileczkę powiem. Natomiast w środku to już jest zupełnie inna bajka. Dlatego, że tamten procesor nie obsługuje chipu 5G, tutaj mamy 5G, w związku z czym Samsung musiał dać inny procesor i to już jest Exynos 980, który działa mniej więcej na poziomie Snapdragona 765G, a nawet może troszeczkę lepiej. W Antutu Benchmark ma naprawdę bardzo fajne rezultaty powyżej 300 tysięcy.
O, proszę bardzo. No i z takim procesorem działanie tego telefonu, no to już jest zupełnie inna bajka. W dodatku ten telefon ma większą baterię, no bo sieć 5G, więc bateria musi być większa. No i naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym telefonem, zwłaszcza że jeszcze szybciutko powiem o cenie. Telefony 5G są wyceniane mniej więcej od 1800 zł za Xiaomi albo Motorola do nawet 3000 też za Motorola, czy tam LG, które kosztuje 2600 chyba. Ten telefon kosztuje 2100, bez złotówki oczywiście, co uważam jest naprawdę całkiem rozsądną ceną, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że Samsung, no jak wszyscy wiemy, naprawdę się ceni. No a tutaj 2100 za taki telefon to jest niezła cena. Dobrze, to tyle tytułem wstępu, tytułem przynudzenia na dzień dobry. A teraz szybciutko postaram się opowiedzieć, jak tego telefonu mi się używało, no i co w tym telefonie jest naprawdę fajnego. Zacznijmy od budowy, zacznijmy od wykonania. Tutaj będzie szybko, dlatego że w stosunku do tego zwykłego A51 wielkich różnic tutaj nie ma, o ile one w ogóle jakieś są. Tył glastikowy, czyli plastikowy, przód Super AMOLED, no i to jest świetny ekran, przekątna 6,5, tam ponad 400 ppi, naprawdę bardzo, bardzo fajny ekran, pierwsza liga, ja na nic nie narzekam, odblokowywanie albo czytnikiem linii papilarnych i wydaje mi się, że z modelu na model ten czytnik linii papilarnych, ta technologia w Samsungu jest coraz lepsza, tutaj w każdym razie to odczytywanie palucha jest naprawdę fajne, a jeżeli nie chcemy w ten sposób odblokowywać tego telefonu, no to możemy robić to twarzą i też jest to, jak widzicie, bardzo szybkie, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. W samej budowie, cóż ciekawego, nie wiem, czy to jest ciekawe, ale to jest coś, co mnie na pewno bardzo cieszy, czyli to wejście mini jack na słuchawki, tutaj oczywiście USB-C, głośnik. Głośnik jest jeden i może w zasadzie już pokażę, jak ten telefon działa, czyli jak on odtwarza dźwięki na tym pojedynczym zewnętrznym głośniku. Oczywiście jest łatwo go przyciszyć, no i wtedy lipa. No ale jak słyszycie, na maksymalnych ustawieniach jakichś specjalnych przesterów nie ma, czyli da się tutaj fajnie pooglądać na przykład film, chociaż oczywiście głośniki stereo byłyby lepsze. Natomiast na słuchawkach to jest bardzo fajna sprawa, dlatego że mamy mnóstwo możliwości ustawień dźwięku na słuchawkach i na słuchawkach ten telefon gra fantastycznie. A co najfajniejsze, sprawdziłem, wszystkie te ustawienia działają nie tylko na słuchawkach na kabelku, ale tak samo na słuchawkach Bluetooth, czyli jak macie słuchawki Bluetooth, a ja na przykład wolę, jak jadę na rowerze, komunikacją miejską i tak dalej, to używać słuchawek Bluetooth, bo wtedy mi się ten kabelek nigdzie nie plącze, no to tam na tych słuchawkach Bluetooth tak samo wszystkie ustawienia dźwięku działają, czyli jesteście w stanie sobie wszystkie parametry dostosować do własnych upodobań. Dobra, działanie tego telefonu, chociaż może jeszcze powiem o tym, że jest tutaj Always on Display, zgaśnij i pokaż się ładnie. O, który wyświetla, jak widzicie, informacje nie tylko z tych podstawowych aplikacji, ale z każdej aplikacji, więc nie ma diody powiadomień, ale to nam ją w zasadzie zastępuje. Natomiast jak ten telefon działa? No tak jak już mówiłem, z tym procesorem, czyli z tym Exynosem 980, no to jest poziom tych snapów 765G. Troszeczkę więcej chyba nawet w tych benchmarkach tych punktów uzyskuje. No i ten telefon naprawdę śmiga pięknie, szybko, ładnie. Wszystko tu się ładnie wczytuje. Wszystko się ładnie przewija. Nie ma mowy o jakichś spowolnieniach. Nie ma mowy o jakichś opóźnieniach. Chociaż, o czym nie powiedziałem, ekran jest odświeżany w tradycyjnych 60 Hz, a nie w 90 albo w 120, ale to mi absolutnie w niczym nie przeszkadza. Do działania tego telefonu absolutnie się nie czepiam. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, czyli A51 5G, ten telefon obsługuje sieci 5G. Ja obskoczyłem kilka miejsc i zrobiłem nawet kilka testów. Takie mam wyniki, bez żadnego problemu. Jeżeli telefon wykryje, że jesteśmy w zasięgu sieci 5G, to automatycznie się przełącza. No i wyniki pobierania i wysyłania są jak najbardziej imponujące. No i oprogramowanie, tak? Android 10 przykryty nakładką One UI, czyli mamy ciemny motyw, mamy gesty, możemy wybierać sobie różne tapety, możemy używać dwa konta w komunikatorach, możemy stworzyć oddzielną listę kontaktów, ukryć aplikacje i dane w prywatnym sejfie, a tak samo mamy strefę dla gier, także tutaj jest tak samo jak we wszystkich innych Samsungach, absolutnie nie ma na co narzekać, bardzo fajne oprogramowanie. Zdjęcia. Tutaj będziemy mieli tak samo jak w A51, czyli bardzo dobrze, tam wszystko mi się bardzo podobało, tutaj też bardzo mi się zdjęcia podobają. Główne oczko 48 megapikseli, światło 2.0, szeroki kąt 12-megapikselowy, 5-megapikselowy obiektyw do makro i 5-megapikselowy sensor głębi, z przodu 32 megapiksele. No i ja jestem z działania tego telefonu zdjęciowego bardzo zadowolony. Spędziłem z tym telefonem weekend za miastem i kto śledzi mój Instagram, tam może sobie zerknąć, dlatego że tam wrzucałem zdjęcia. Naprawdę są bardzo fajne zdjęcia wiejskiej przyrody. No tak, po prostu zdjęcia są bardzo ładne, jest świetna rozpiętość tonalna, są kolory piękne. Zobaczcie zresztą sami, zaraz wszystko Wam pokażę.
Nie ma się tutaj absolutnie do czego przyczepić. Proszę bardzo, wiejski sklep. Może pandemia pandemią, ale pewne rzeczy przed wiejskimi sklepami się nie zmieniają. Filmy tak samo są bardzo dobre. 4K 30 klatek na sekundę z tyłu. No i lepsze w Full HD jest stabilizacja elektroniczna. No więc tutaj nie narzekamy. 1, 2, 3, słychać mnie? Pewnie słychać. Z ciekawostek w tym domu, o, w tym, został podpisany rozkaz o rozpoczęciu Powstania Warszawskiego. To tak a propos tego, co się dzieje wokół nas w tym momencie. A tak wygląda ten telefon, stabilizacja i takie tam, zbieranie głosu. Czyli tradycyjnie w Samsungach wszystko jest na najwyższym poziomie. To jest Full HD, 30 klatek na sekundę. Możemy też nagrać wideo w 4K. Nie ma optycznej, ale jest elektroniczna stabilizacja obrazu. No i jeszcze szybciutko, jak wygląda nagrywanie szerokim kątem. Niestety podczas nagrywania nie możemy przeskoczyć sobie z obiektywu na obiektyw. Musimy zatrzymać film i się przełączyć na szeroki kąt albo z powrotem na zwykły. No i jeszcze ja, czyli kamerka do selfie. Tutaj najwyższa rozdzielczość możliwa to jest Full HD.
O, i to było na tyle. Znikam. No i została nam jeszcze bateria. Tutaj bardzo pozytywne zaskoczenie, dlatego że tamten telefon zwykły A51 ma baterię 4000 mAh. Ten, ponieważ jest obsługa sieci 5G, w związku z czym jak będziecie cały czas w sieci 5G, no to ten telefon będzie Wam żarł o wiele bardziej energię. Tak to już jest z 5G, dlatego wszyscy producenci robią teraz większe baterie. Tutaj mamy 4500 mAh, czyli większą baterię. No i ja cały czas w sieci 5G nie jestem, w związku z czym korzystam z zalet większej baterii w sieci 4G i w ten sposób ten telefon spokojnie wytrzymuje mi 2 dni na jednym ładowaniu. Myślę, że jak będziecie w zasięgu sieci 5G non-stop, to pewnie dzień Wam wytrzyma, no ale do tego, żebyście byli cały czas w zasięgu 5G, to musicie albo mieszkać gdzieś koło nadajnika, albo jeszcze pewnie sporo poczekać, więc na razie po prostu trzeba się cieszyć z tego, że producenci korzystając z 5G wrzucają większe baterie, a my korzystając z 4G, a nie 5G, korzystamy z tych większych baterii i mamy dłuższy czas pracy na jednym ładowaniu. Nie ma oczywiście ładowania indukcyjnego, nie ma też wodoodporności. W sumie, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Tak jak już mówiłem, to jest telefon bardzo fajny, naprawdę nieźle wyceniony, co jest bardzo zaskakujące jak na Samsunga. Bardzo przyjemnie mi się z niego korzystało. No i za 2100 bez złotówki spokojnie można ten telefon jako jeden z telefonów obsługujących sieci 5G polecić. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!